Witajcie ogrodnicy, przyspieszamy. Sobota na działce, kolejny odcinek. Dzisiaj, tak jak w tytule, o różach, a właściwie dlaczego nasze róże nie kwitną. Powodów może być kilka. Słabe nawożenie. Po prostu czasem może trafić się Wam taka sadzonka. Zobaczcie, tu jest róża pnąca. Ja nie jestem dużym człowiekiem, ale ta róża przerosła mnie już dawno, a idzie, proszę zobaczyć, aż na samą tą wiśnię czereśnię, tak? I dzisiaj tylko krótko powiem Wam, co robić z tymi przekwitłymi kwiatostanami, tak? Niektórzy z Was zostawiają je, a niektórzy po prostu wyłamują je w ten sposób, tak? I to nie jest zbyt dobra metoda. Najlepiej takie przekwitłe kwiatostany uciąć dalej, tak? Mniej więcej w takiej odległości. I po prostu ten pęd, który został tutaj, on wypuści z nowych pąków przybyszowych, z pąków uśpionych nowe pędy zakończone kwiatostanami jeszcze w tym roku. Także pamiętajcie o tym, żeby przycinać dalej. O, to tyle na tym krótkim filmiku. Zobaczcie, jaki jest cel w ogóle usuwania tego. Po prostu tutaj są nasiona, tak? Jeżeli zostawicie, to róża wysyła sygnał, że nasienie zostało wytworzone i po prostu się rozleniwia. Nie będzie już kwitła. Tak jest ze wszystkimi roślinami. Także to, że my usuniemy tutaj, to jest jeszcze za mało. Tak? To jest dobry ruch, tak? On jest korzystny, ale jeszcze lepiej, zobaczcie, jak się sypie. Lepiej jest po prostu uciąć mniej więcej na o 1/4, 1/3, niektórzy ucinają w ten sposób. To tyle na tym krótkim filmiku. Będzie ich więcej. Taki trochę shorts wyszedł, nie shorts, ale są pytania, więc odpowiadam, jak przycinać róże teraz, aby lepiej kwitły jeszcze w tym roku. Cześć!